Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na G cztery Skinsie, gdzie będziemy testować kolejną kategorię skrzynek, która naprawdę ciekawie się pokazała w skrzyneczku od stu, w odcinku od stu złotych do kosy, czyli tylko jedna strata. Za chwilę wam wytłumaczę, na czym to polega, bo naprawdę zaprezentowało się bardzo fajnie. Po wejściu na stronę kod promocyjny, tej kod WOWKT dodaje wam on pięć procent dodatkowo przy doładowaniu, więc naprawdę super sprawa. Jeśli chcecie doładować, to klikacie sobie i tutaj macie różne metody płatności, jak przelewy dwadzieścia cztery, PaySafe Card, bezpośrednie karty podarunkowe z Zenem, tam jest też krypto, S M S-y i wiele, wiele, wiele różnych metod płatności. No a my, słuchajcie, sobie przechodzimy tutaj do tylko jednej straty. Skrzynki, które sami ocenicie, czy są dla was ciekawe, czy nie są ciekawe. Mi się wydaje, że zamysł jest naprawdę bardzo fajny. Dajmy sobie skrzyneczkę na przykład dwadzieścia jeden. Są to, zobaczcie, skrzyneczki, której nie jest tak jak w równych szansach, czyli wszystko rozłożone tak samo, tylko jest prawie tam sześćdziesiąt procent na jednego skina, a reszta skinów już jest rozłożona dowolnie, przez co fajniejsze, jeśli to już wam nie wypadnie, tylko ten skin jest stratą, o w ten sposób, tylko ten skin jest stratą, nic innego nie jest. Więc jeśli wypada coś innego niż ten tek, wiemy, że jest bardzo fajny skin. Więc słuchajcie, idziemy po to, sprawdzamy, czy słuchajcie, pierwszym skinem jest tek, oczywiście, że niestety nie jest, znaczy stety nie jest, dobra, stety nie jest, czterysta sześćdziesiąt siedem, słuchajcie, no samym starcie, skin o wartości czterysta sześćdziesiąt siedem złotych, nie jest to na pewno naj-, najmocniejszy skin w tej skrzyneczce, ale jest naprawdę bardzo, bardzo mocny, jak na taką skrzynię. Dobra, czekajcie, pójdźmy, dobra, teraz dajemy sobie takie trzy skrzynie, takie, dobra, dwie, dwie. Tutaj, słuchajcie, tylko wystrzegamy się tego teka, no i będzie dobrze, wystrzegamy się teka, no i tutaj już mamy dwa razy teka. Tu już mamy dwa razy teka, po jednym mega mocnym trafie mamy dwa razy teka. Zobaczymy, co, słuchajcie, będzie dalej, czy... Oj, dobra, tu, tak, tak, nie, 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 to podziękuję, dobra, dałeś fajnie, dałeś fajnie, tak cię zapamiętajmy. Blood, e, Christi? Tristi? Nie wiem, jak to się czyta, dobra, osiemdziesiąt osiem złotych. Jest, słuchajcie, Bayonet Slaughter, jest Hot Rod. Klikamy, słuchajcie, sprawdzamy, co tutaj ciekawego na nas ma przygotowany właśnie G cztery Skins. Jest to A W P Redline, więc skinek na pewno fajny, o wartości stu siedemdziesięciu dwóch złotych, więc bardzo fajny, bardzo fajny skinek. Dziękuję, dziękuję. E, oczywiście, co to by był za odcinek, gdzie byśmy nie przetestowali sobie najmocniejszej skrzyneczki, mm, czyli o wartości czterysta złotych. No i tutaj wiadomo, słuchajcie, no może wypaść, jest sześćdziesiąt procent szans, że wypadnie skin, który nie jest warty poniżej tej wartości, bo jest warty pięćdziesiąt dwa grosze. Ale reszta skinów jest naprawdę super, więc oby tylko, słuchajcie, nie ten Nie, nie ten, słuchajcie, skinek i będzie naprawdę dobrze, więc klikamy, sprawdzamy, słuchajcie, co tym razem G cztery Skins dla nas przygotował. Czy jest to... Czekajcie, czekajcie, tak jest, jest to skin pozytywny, jest to skin pozytywny, więc takich jak najbardziej potrzebujemy pozytywnych. Dobra, mamy jeszcze tysiąc sto, więc troszeczkę tych skrzynek możemy jeszcze pootwierać. Dobra, dajmy teraz tą prawie najdroższą. No i tutaj, aby nie wypadł Gail. Aby nie wypadł Gail, czy będzie Gail, oby nie, czy będzie Gail, oby nie, oby nie Gail, nie ma Gaila, słuchajcie, więc wiemy, że na pewno jest skin dobry, jak bardzo, jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. Skin o wartości osiemset złotych, wydaliśmy dwieście, więc skin naprawdę mega, mega dobry, jak na taką skrzynkę. Dobra, druga, druga, czy nie będzie tej Gaila? Kurde, te skrzyneczki bardziej mi się podobają niż te równe szanse. No i dobra, Gailem rzucę, dobra, uciekamy, papa. Pa. Nie, ten skin bardziej mi się podoba od równej szansy, wiecie? Bardziej. Przynajmniej z tymi pierwszymi trafami, które teraz miałem. E, dwadzieścia jeden, e, Waterproof. E, dobra, dajmy tą skrzyneczkę. Dajmy tą skrzyneczkę, jest Tiger Tooth, e, Talon Knife. Aby nie A U G. Ok, wystrzegamy się auga. Jeśli nie będzie auga, będzie dobrze, słuchajcie. Jeśli nie będzie auga, będzie dobrze. Nie sprawdzamy, co będzie. Niestety, nie, tak, tak, tak. Nie, jest A U G, dobra, wypadł A U G. Niestety wypadł A U G, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Sprawdźmy tutaj, oby nie A U G. Aby wygrać Paysafe Carda, napisz ciekawy komentarz. No i mamy ponownie auga, moi drodzy. Ponownie mamy auga, więc widzicie, to jest naprawdę różnie, kurczę, naprawdę różnie. No do trzech razy sztuka, słuchajcie, do trzech razy sztuka. No za trzecim razem już auga nie może być. No ale się pojawia, pojawia się aug, dobra. trzysta siedemdziesiąt dwa. Eee, równa szansa, droga. Mm, nierówna szansa, przepraszam bardzo. Dziś otwieramy tylko jedną stratę. Dobra, dajemy tę prawie najdroższą, ok. Lecimy z tą prawie najdroższą. Nie zapomniałem, kurczę, jaki to jest skin najgorszy. E, na pewno nie jest, jest to A W P Asimov. W jakim ono jest stanie, słuchajcie, czterysta dwanaście. czterysta dwanaście złotych wartość jest takiej A W P-ki, więc naprawdę bardzo, bardzo dobra. E, czekajcie, sprzedajmy na pewno te, te, te augi i te teki, to jest nam całkowicie zbędne. Dobrze. Mm, zostają nam te skiny. Yy, no sporo, sporo, słuchajcie, sporo. Dobra. Yy, idziemy teraz w sposób taki, moi drodzy, że sprzedamy sobie... Kurczę, nie wiem co sprzedać, serio, może to A W P. Sprzedajmy sobie to A W P. Sprzedajmy sobie tego Asimowa. Ja jeszcze chciałbym na kontrolu coś podziałać, słuchajcie, no bo skrzyneczki przetestowane, myślę, fajny tryb, fajne są, fajne możliwości. Teraz idziemy sobie tutaj na kontrol, w którym mamy dwie skrzyneczki, terro i terrorystów i antyterrorystów. No i każda kryje innego skina. Jakiego kryje skina? Wybieramy sobie sami. Więc dobra, tutaj będzie skin o wartości pięćdziesięciu sześciu groszy. No a my dzisiaj chcielibyśmy naprawdę coś fajniejszego, słuchajcie. Co wy na to?
Żebyśmy spróbowali zdobyć skina o wartości, a właściwie kostkę o wartości tysiąca złotych, słuchajcie. Jest to nasza szansa, jest taka możliwość, mamy na to pięćdziesiąt procent szans, że wypadnie skrzyneczka Tero, pięćdziesiąt procent szans na to, że wypadnie, słuchajcie, skrzyneczka z makiem, więc zobaczmy, która to będzie faktycznie. Łapiemy, słuchajcie, za kciuki i sprawdzamy, słuchajcie, czy będzie tutaj kolor pomarańczowy. Jest oczywiście kolor pomarańczowy, czyli najlepiej jak tylko mogło, słuchajcie, być. Wypada nam kolor pomarańczowy, czyli wręcz idealnie to, czego potrzebowaliśmy. Ja bym chciał jeszcze na kontrolu spróbować pewnej rzeczy, słuchajcie, pewnej rzeczy bym chciał spróbować. Co by było, jakbyśmy dali sobie skina na przykład, tak powiedzmy za pięćset złotych, no nie? pięćset złotych. Um, I dajemy znowu tego maka. Oczywiście, wiecie, tu i idziemy sobie w tą stronę, idziemy sobie w tą stronę, idziemy w tą stronę, aż będzie trzydzieści dziewięć. Mm, <laughs> znaczy aż do ładu zniknie. siedem procent, słuchajcie, siedem procent na skrzyneczkę Tero, mm, w której jest, słuchajcie, są Shadow Daggersy o wartości pięciuset złotych. No a po drugiej stronie C T, na, na co jest dziewięćdziesiąt trzy procent szans, więc słuchajcie sobie, spróbujmy. Kontrol, zrób tutaj nam te siedem pro. No wiadomo, kurczę, to już była ciężka sprawa, to już była ciężka sprawa. No ale naprawdę fajnie się to, kurczę, rozegrało, fajna kategoria skinów, mogę wam powiedzieć. Na G cztery Skinsie ciągle trwa wydarzenie, więc możecie tutaj sobie brać udział. Za doładowania i za otwieranie skrzyneczek z eventu dostajecie żetony, z których możecie sobie, słuchajcie, korzystać. Dołączacie sobie do drużyny, wybieracie po prostu drużynę, otwieracie z niej skrzynki. Najlepsza drużyna zgarnia całą pulę. Tutaj możecie odkrywać te pojemniki. Jeśli macie po prostu żetony, tutaj żetony możecie wymienić na skina. No i jeśli zbieracie żetony, to możecie zająć miejsce w rankingu. Ode mnie to jest tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i